Rozdział szesnasty. Topaz. Liv z okrzykiem rzucił miecz i zerwał się na równe nogi. Podbiegł do bajora i podstawił złożone w miseczkę dłonie pod strumień nektaru. Kiedy się napełniły, wrócił do Barda i polał złotym płynem jego ranę. Resztą zaś zwilżył pobladłe wargi. Czekał, wstrzymując oddech. Minuta, dwie. Może odszedł już za daleko, mruknęła posępnie Jaśmina. Bardo, wracaj, błagał chłopak, wracaj! Olbrzym zamrugał powiekami i otworzył oczy. Były jeszcze zamglone i nieprzytomne, jakby budził się z głębokiego snu. Co się stało? Wymamrotał. Na jego policzki wracał powoli rumieniec. Barda oblizał usta i sięgnął ręką ku ranie na piersi. Boli! Jęknął. Ale rana już się goi, zakrzyknęła radośnie Jaśmina. Widzicie? Sama się zamyka. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego. Liv, przepełniony wdzięcznością i ulgą, ujrzał, że rana istotnie sama się zasklepia. Na jego oczach zmieniła się w czerwoną, niezrównaną bliznę, która zaczęła blednąć, aż pozostała tylko cienka, biała kreska. Bardo, już nic ci nie jest? Zawołał. Oczywiście, że nie. Olbrzym usiadł z lekkim stęknięciem i przeczesał dłonią zmierzwioną czuprynę. Rozejrzał się ze zdumieniem, lecz całkiem przytomnie. Co się stało? Zapytał, wstając. Zemdlałem czy co? A gdzie jest Gorl? Liv wskazał głową bez słowa na pogiętą zbroję przywaloną konarem. Barda podszedł tam, marszcząc brwi. To jego zbroja, stwierdził, trącając ją nogą, ale w środku nikogo nie ma. Ciało Gorla rozpadło się chyba w proch już dawno temu, powiedział Liv. Wewnątrz tej zbroi została tylko ciemność i siła woli. Jednak i to nie mogło przetrwać, kiedy zabrakło pancerza. A więc mieliśmy po prostu szczęście, skrzywił się z niesmakiem Barda. Wykończył go złamany konar. Nie żadne szczęście, obruszyła się Jaśmina. Przekonywałam najwyższe drzewo, żeby to zrobiło, aż w końcu mnie usłuchało. Obiecałam mu, że jeśli to zrobi, uwolnię wszystkie drzewa z więzów. Co w końcu znaczy ta jedna cząstka siebie, żeby w zamian uzyskać wolność. Barda uniósł z niedowierzaniem brwi, lecz Liv położył mu ostrzegawczo dłoń na ramieniu. Ona mówi prawdę, wierz mi, powiedział. Uratowała nam obu życie. To ty uratowałeś życie Bardzie, sprzeciwiła się znów dziewczyna. Lilie rozkwitły w słońcu i wtedy... Przerwała nagle i odwróciła się ku, kwiat, ku kwiatom. Liv także na nie spojrzał. Lilie zaczęły więdnąć, a z ich marniejących płatków spływały ostatnie krople nektaru.
Jaśmina szarpnęła łańcuszek na swojej szyi, wyciągając spod ubrania wiszący na nim mały biały dzbanuszek ze srebrną zakrętką. Podbiegła do kwiatów i podstawiła naczyńko, łapiąc resztki drogocennego płynu. Po chwili główki lilii opadły i kwiaty osunęły się w błoto. Kto wie, kiedy znowu zakwitną, stwierdziła spokojnie, wróciwszy do mężczyzn. Ale zakwitną na pewno, bo teraz wreszcie świeci tu słońce. Tymczasem udało mi się zdobyć trochę nektaru. To wielki skarb. Czy go wypijesz, żeby żyć wiecznie? Zapytał Liv z uśmiechem, gdyż znał z góry odpowiedź. Tylko głupiec mógłby tego pragnąć. Dziewczyna prychnęła pogardliwie. Zresztą, jak mówił Gor, tych kilka kropel to za mało, lecz nektar na pewno się przyda. Już to dzisiaj widzieliśmy. Kiedy? Zdziwił się Barda. Tak się złożyło, że cię uratował, gdy byłeś bliski śmierci, odparł cicho Liv. Opowiem ci o tym, ale najpierw... Podniósł z ziemi miecz Gorla. Wielki topaz jakby mrugnął do niego, po czym wypadł z rękojeści miecza wprost na jego dłoń. Liv, śmiejąc się radośnie, uniósł klejnot do słońca i żółty kamień rozjarzył się złotem. Co to? Zapytała Jaśmina. Czy tego właśnie szukaliście? Liv uzmysłowił sobie, że w podnieceniu wyjawił ich tajemnicę. Barda skrzywił się, lecz zaraz skinął lekko głową. Powiedz jej trochę, ale nie wszystko, mówił ten gest. To jest topaz, symbol wierności, rzekł Liv, kładąc kamień na otwartej dłoni dziewczyny. Niektórzy powiadają, że topaz może... Zaczął Barda, lecz przerwał nagle wystraszony. Polana pogrążyła się w cieniu, gdy, jak gdyby słońce zaszło za chmury. Nad ziemią pojawił się obłok gęstej, skłębionej mgły. Kri zakrakał, Fili zaćwierkał niespokojnie. Troje śmiałków zamarło w bezruchu. Z mgły wyłoniła się biała postać, uśmiechnięta kobieta o łagodnej twarzy. To duch, szepnął Barda. Topaz. Mgła zawirowała i usłyszeli głos. Jaśmina, zawołała zjawa, moja ukochana. Liv zerknął na dziewczynę. Stała sztywno, trzymając topaz na wyciągniętej dłoni, a twarz miała niemal tak samo białą jak mgła. Wpatrywała się w postać przed sobą, poruszając bezgłośnie wargami. Mama! Wykrztusiła wreszcie. Czy to naprawdę ty? Tak, Jaśmina, to ja. Cudownie jest móc z tobą rozmawiać, córeczko. Posłuchaj mnie uważnie. Mój czas jest krótki. Świetnie sobie radziłaś, odkąd zabrakło mnie i ojca. Lecz teraz musisz zrobić jeszcze coś więcej. Co mam zrobić, mamo? Szepnęła ledwie słyszalnie dziewczyna. Ten chłopiec, Liv i ten mężczyzna Barda to przyjaciele, działają w słusznej sprawie, rzekła zjawa głosem tak cichym, jak tchnienie wiatru rozpościerające, rozpościerając ręce. Ich przedsięwzięcie może uwolnić nasz kraj od władcy mroku. Jednak czeka ich wiele trudów i daleka droga. Chcę, żebyś opuściła las i przyłączyła się do nich, służyła im z pomocą.
To twoje przeznaczenie, rozumiesz, Jaśmina? Rozumiem, ale mamo... Muszę już odejść, westchnął duch, ale będę czuwać nad tobą jak do tej pory. Bądź dobrej myśli, moja ukochana. Jaśmina stała nieruchomo, patrząc w rozpływającą się mgłę. W końcu odwróciła się do Lifa i podała mu topaz. Oczy miała pełne łez. Co to za czary? Szepnęła, łkając. Jak to możliwe, że kamień mógł mi pokazać matkę? Słyszałem, że topaz umożliwia kontaktowanie się żywych ze światem duchów, odpowiedział burkliwie Barda. Nie wierzyłem w te bajki aż do dziś. Więc mama jednak nie żyje, rzekła cicho Jaśmina. Czułam, że tak jest, lecz mimo to miałam nadzieję. Jej usta lekko zadrżały, lecz zaraz potem odetchnęła głęboko, podniosła głowę i spojrzała na nich. Wygląda na to, że będę wam towarzyszyć w dalszej drodze, oznajmiła. Oczywiście, jeśli się zgodzicie, ale Fillego nie zostawię. Skinęła dłonią ku futrzastemu stworzonku na swym ramieniu. A Kri i tak poleci wszędzie za mną. To powinno być dla was wszystkich jasne. Oczywiście, że się zgadzamy, zakrzyknął Lif. Nagle jednak uzmysłowił sobie, że nie tylko do niego należy decyzja. Spojrzał na Bardę i serce w nim zamarło. Wielki mężczyzna kręcił z niedowierzaniem głową. Chyba się starzeję, westchnął. Albo coś mi się przestawiło w głowie, kiedy upadłem. To wszystko dzieje się zbyt szybko jak dla mnie. Na jego twarz wypłynął zwolna uśmiech. Nie aż tak szybko jednak, dodał, żeby nie poznać dobrego pomysłu, kiedy o nim słyszę. Barda położył mocną dłoń na ramieniu Lifa i zwrócił się do Jaśminy. Kiedy wyruszaliśmy, niechętnie brałem ze sobą tego chłopaka, przyznaję to, rzekł z rozbawieniem. Lecz gdyby został w domu, jak chciałem, leżałbym teraz martwy, a sprawa byłaby przegrana. Nie popełnię takiego błędu po raz drugi. Skoro los zdecydował, że ma nas być trójka, niechaj tak będzie. Lif poczuł, że pas pali go w talii. Zdjął go i przyklęknąwszy rozłożył na ziemi i umieścił topaz w pierwszym medalionie. Kamień sam wskoczył w oprawę, rozświetlając się czystym złotem, jak pełen słonecznego blasku nektar z lilii życia. Tych medalionów jest siedem, a sześć nadal jest pustych, zauważyła Jaśmina, przyglądając się z ciekawością pasowi. Ale jeden już jest pełny, odparł Lif z nieukrywaną satysfakcją. Nawet najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku, stwierdził sen- sentencjonalnie Barda. Ten pierwszy krok już postawiliśmy. Samo to wystarczy, byśmy mieli prawo świętować. Ja zamierzam świętować, zrywając z drzew te przeklęte pnącza, oświadczył Lif, sięgając do pasa po przypięty tam miecz. Nie musisz, oznajmiła z uśmiechem Jaśmina.
Już rozeszła się wieść, <clears throat> że ciemnica wreszcie przestała istnieć. Spojrzała w górę, a kiedy Liv też uniósł głowę, zobaczył zaskoczony, że na drzewach przysiadły chmary ptaków. Nie usłyszał ich dotąd. Były bowiem tak zajęte, że zapomniały o ćwierkaniu i śpiewie. Pracując zapamiętale dziobały i rwały pazurami pnącza. Wciąż nadlatywały nowe z najróżniejszych gatunków. Gryzonie też tu nadciągają, mruknęła Jaśmina. Małe zwierzątka, które z upodobaniem pożerają łodygi i korzenie. Zjawiają się, zjawią się już niedługo i pomogą drzewom pozbyć się pnączy. Za dwa, trzy dni las będzie wolny. Cała trójka przyglądała się dłuższy czas zadziwiającej scenie w górze. Niektóre gałęzie już zostały oczyszczone, bez więzów, nieobciążone, z lubością wyciągały się ku niebu. To musiało być kiedyś bardzo piękne miejsce, zauważył Liv. I znowu takie będzie, odparła Jaśmina. Zawdzięcza to wam. Jakie to szczęście, że się tu zjawiliście. Przyznam, że zaczynałem już wątpić w to szczęście, uśmiechnął się Barda. Lecz wszystko dobrze się skończyło. Nawet bardzo dobrze. Zostaniemy tu ze dwa dni, oznajmił, przeciągając się ze znużeniem, żeby odpocząć, najeść się i poprzyglądać uwalnianiu drzew. A potem co dalej? Niecierpliwiła się Jaśmina. A potem pójdziemy dalej, odparł po prostu. Liv zapiął pas pod koszulą. Serce przepełniały mu najróżniejsze emocje. Myśl o tym, czego już dokonali, zdumiewała go i napawała poczuciem triumfu. Kiedy z kolei myślał o przyszłych przygodach, czuł podniecenie, ochotę do czynu i lekki dreszcz emocji. Przede wszystkim jednak odczuwał głęboką ulgę i szczęście. Pierwszy klejnot został odnaleziony. Wyprawa, która miała uratować Deltorę, rozpoczęła się na dobre.